Ja przyjechałam dzisiaj do pracy tramwajem. Było bardzo miło, ciepło i wygodnie i podczas podróży mogłam sobie poczytać gazetę. I wszystkim krakowianom polecam taki dojazd do pracy, zwłaszcza że zbliża się sezon grzewczy, a co za tym idzie, nadejdzie smog. A każdy dodatkowy samochód jeszcze bardziej ten smog powiększa i robi się bardzo nieprzyjemnie. A ty, Piotrze, czym przyjechałeś dzisiaj do pracy?
Dzisiaj, podobnie jak niemal codziennie, przyjechałem rowerem.
No i bardzo dobrze. Ale porozmawiajmy o tych samochodach. Codziennie do Krakowa wjeżdża ponad 100 tysięcy samochodów spoza miasta. Czy państwo mają jakiś pomysł, jak temu zaradzić?
Rzeczywiście prowadzimy szereg działań po to, by ograniczyć w przyszłości ruch samochodowy w centrum Krakowa, ponieważ nie zmieścimy tych wszystkich samochodów. Dlatego przede wszystkim wzmacniamy komunikację miejską i w perspektywie lat te kroki będą dalej podejmowane. Najwcześniej, bo już w październiku, wprowadzimy znaczne wzmocnienia komunikacji miejskiej. Będą zarówno zmiany tras tramwajów i autobusów, jak i zmiany częstotliwości. Dla przykładu linia 18 będzie jeździć nie co 10 minut w szczycie, tak jak to jest teraz, tylko co 5 minut, a więc bardzo często. Dodatkowo linia 9 będzie jeździła nie co 20 minut, ale co 10. Zmiany przewidziane są też na linii 19, która również poza godzinami szczytu będzie jeździć częściej, i na linii 12, która zyska nową trasę, to znaczy Aleją Pokoju do Kopca Wandy.
Zmieniłam środek komunikacji i na ulicę Obrońców Krzyża przyjechałam autobusem. Momentami było trochę tłoczno, ale przeżyłam. A przyjechałam tutaj, żeby spotkać się z człowiekiem, który o krakowskiej komunikacji miejskiej wie wszystko. Ale najpierw muszę zadać mu niedyskretne pytanie. Czym pan przyjeżdża do pracy?
Najczęściej autobusem albo rowerem.
Bardzo dobrze, ale ja tutaj przyjechałam autobusem 139, no i niestety musiałam przebrnąć przez aleję. Był trochę tłok. Czy to się jakoś zmieni w przyszłości?
Rozumiem, że 139 autobusem. Tak, to pierwsza linia, która operuje co mniej niż 8 minut i to jest jeden z tych pomysłów, który jest w tej chwili na optymalizację transportu zbiorowego, w szczególności linii autobusowych. Chcemy wzmacniać m.in. aleje takimi liniami. Nowe pojawią się już w październiku.
A co to będą za linie?
Chcemy oprzeć się w gruncie rzeczy na liniach takich jak 501, 502, 503. W tej chwili linia 502 jest drugą obok 139, która operuje w częstotliwości niższej niż 8 minut. 503, tutaj ukłon w stronę Górki Narodowej Wschód, z której rzeczywiście chcielibyśmy, żeby jak najwięcej osób tu również dojeżdżało transportem zbiorowym i dzielnic południowych, tak jak Bieżanów, czyli ta linia 503 operuje przez całe miasto z północy na południe. Linia 501, 511, tutaj jest trochę wariantowo po to, żeby rozdzielić końcówki. Jedna z linii przez ulicę, którą widzimy w porozumieniu tutaj z mieszkańcami, Będzie operowała również przez tą ulicę. Natomiast linia 511, coś nowego zupełnie też dla mieszkańców Wzgórz Krzesławickich, osiedla na Stoku, skąd będą mogli szybko dotrzeć do centrum miasta w rejon Alei właśnie. Na pewno za 3 lata dojdzie kolejny system transportu zbiorowego, który będzie operował również w granicach administracyjnych miasta i trzeba go zobaczyć, to jest kolej. W przypadku kolei przykładowo z budowanego przystanku Bronowice do przystanku Bieżanów będziemy jechać kilkanaście minut. To będzie alternatywa dla dłuższych podróży, dla krótszych pozostanie autobus i tramwaj, natomiast dla tych przez całe miasto zdecydowanie będzie to alternatywa i będzie nowa jakość.